Witajcie. Jesteśmy dziś na jednej z podrzeszowskich żwirowni. Miał być to typowy, przyjemny wypad nad wodę po pracy. Niestety, jak widzicie, <clears throat> jest jak jest. Mamy bardzo mocny, bardzo silny południowo-wschodni wiatr, 8 metrów na sekundę, do tego 5 stopni Celsjusza temperaturę i pada deszcz. Niestety warunki nad łowiskiem skorygowały wszystko. Zaplanowałem sobie na dzisiejsze łowienie delikatną metodę 15-gramową Drennana i delikatny kij do 40 gram. Niestety <clears throat> takim sprzętem przy takich warunkach nie da się łowić. Dlatego postanowiłem zmontować zestaw z metodą Drennana 45 gram i łowię kijem do 120 gram wyrzutu. Do tego standardowy kołowrotek z wolnym biegiem o wielkości około 5000 i żyłka 0,25. Później pokażę Wam zestaw, w którym łowię. Na razie czekam na pierwsze branie.
Po dobrych, no prawie 2 godzinach łowienia doczekałem się pierwszej ryby. Wcześniej były delikatne brania. Poprzednim razem wyciągnąłem zestaw z obgryzioną kukurydzą, także spodziewałem się, że będą to leszcze. I takim oto sposobem mamy pierwszą niedużą łatkę z lipia. Piękna rybka, zdrowiuteńka. Takie właśnie ryby na tym łowisku występują. Naprawdę jest bardzo, bardzo gruby, ze względu na to, że karpiarze no jednak sypią tutaj trochę tej zanęty, peletu, kulek i gdzieś między tymi karpiami też te leszcze dobierają się do tego, co leży na dnie. Także piękna rybka, bardzo cieszy, bo dzień jest naprawdę paskudny. Zestaw, jaki dzisiaj używam, to metoda Drennana, 45 gram. Ze względu na to, że mocno wieje, jednak musimy mieć tą możliwość zarzucenia w punkt. No nie jest ona tak podatna na wiatr, więc musi być ciężka. Do tego oczywiście metoda zamontowana na stałe. Nie używam dzisiaj tej metody przelotowo, ze względu na to, że te brania w takich warunkach są pewniejsze w momencie, kiedy mamy ten efekt samozacięcia. Do metody zaczepiony jest przypon 8 cm. Są to gotowe przypony Drennana z hakiem numer 12, włos zakończony quickstopperem i jako przynęty używam dzisiaj kukurydzy firmy Cuk w kolorze żółtym i jest to smak miód i kminek. I druga, która dzisiaj niestety okazała się nieskuteczna, jest to kukurydza truskawkowa.
Mieliśmy branie, niestety nie czuję ryby na haku, więc... A nie, jednak mamy no troszkę mniejszy niż ten pierwszy, ale zawsze to rybka. Znajdujemy się dzisiaj nad łowiskiem Lipie w okolicy Rzeszowa. Jest to żwirownia gospodarowana przez Rzeszowski Okręg Polskiego Związku Wędkarskiego. Wodą tą opiekuje się lokalne koło Carp Pub. Moim zdaniem jest to jedne z najlepszych łowisk niekomercyjnych. Na pewno w okolicy Rzeszowa, może też na Podkarpaciu. Regularnie łowione są tu karpie powyżej 15-20 kg. Jest to również fantastyczne łowisko dla miłośników innych metod gruntowych, takich jak feeder. Ze względu na to, że w wodzie mamy tutaj naprawdę potężną populację pięknego leszcza, mamy piękne liny, naprawdę pokaźne karasie i płocie. To są ryby, które tutaj najczęściej łowię, nie tylko na metodę, ale również na koszyk. Dzisiaj łowimy w tej płytszej części zbiornika. Tutaj wodę mamy w granicach do 2 metrów. Natomiast po drugiej stronie możemy liczyć również na dołki naprawdę 7-8 metrowe. Niektórzy mówią, że są również tutaj głębie 12-metrowe. Osobiście nigdy tego nie sprawdzałem, nigdy nie interesowały mnie takie miejsca. Natomiast w takich zakolach, gdzie ta woda jest naprawdę głęboka, również łowcy sumów mają dobry poligon doświadczalny i naprawdę miejsce do popisu. Zbliża się godzina 19, także powoli będę już kończył dzisiejsze wędkowanie. Nie było tak źle, jak się spodziewałem, jednak kilka brań zaliczyliśmy. Kilka ryb udało się wyholować, w tym jednego sensownych rozmiarów leszcza. Od kilku dni nad Rzeszowem przechodzą fronty burzowe. Niestety ta pogoda skłania raczej do tego, żeby zostać w domu i odpocząć i snuć plany na następne wędkowania. Także zapraszamy do następnych filmów, a ja tymczasem pakuję się.